Jedno cięcie, drugie cięcie, trzecie i jest! I w ten oto sposób.
Mam nadzieję, będzie służyć nam wszystkim i przyczyni się do szybkiego rozwoju przewozów intermodalnych w naszym kraju.
Wielka szansa dla nas wszystkich. Tak wielkie przedsięwzięcie, osiemnaście miesięcy, to jest sukces wszystkich partnerów tego przedsięwzięcia. Dla nas jest to okno na świat, to jest zbliżenie się do portów w Gdańsku i Gdyni. Dzisiaj mam nadzieję, że lada moment inne porty staną otworem. To jest większe bezpieczeństwo na drogach i to jest szansa dla, nie tylko dla Kutna, dla powiatu, ale dla województwa i dla Polski.
Zabiegaliśmy, aby w Kutnie powstała jakaś baza przeładunkowa, jakiś suchy port, praktycznie od dwa tysiące trzeciego roku. W dwa tysiące czwartym roku byliśmy w Coevorden w Holandii, oglądaliśmy tam właśnie taki terminal kontenerowy. Marzyliśmy, czy takie coś może być tu. Dzisiaj taki dzień nadszedł. Na pewno położenie naszego miasta w centrum Polski, w pobliżu skrzyżowania najbliższych półtora kilometra stąd, autostrada A jeden z węzłem Kutno Wschód, droga kolejowa E dwadzieścia Berlin-Moskwa, to na pewno jedno z lepszych położeń logistycznych w Polsce.
W końcu zrealizował się marzenie, o czym żeśmy tutaj marzyli, o czym powstał terminal, który będzie służył nie tylko społeczności lokalnej, ale podejrzewam, że uatrakcyjni dla potencjalnych inwestorów miasto Kutno i powiat kutnowski. Jest to trafny wybór ze względu na dobre położenie geograficzne, jak tu wspomnieli przedmówcy, za dobrą infrastrukturę drogową i kolejową.